Siemano widzowie! Rozpoczynamy Daily dzisiaj. Przez następny miesiąc będziemy codziennie nagrywać o 16:30 do 16:45. Dołączył do mnie kolega Czuczu876, jest moim pierwszym członkiem Daily. Ma nawet dobry ogród, ale musimy mu pomóc w ciągu całego miesiąca. Zgadzasz się na to? Tak, zgadza się. Dobra. Idziemy. On nie ma mikrofonu na razie, więc nie możemy z nim gadać. Ale możemy do niego pisać. Musimy mu pomóc przez miesiąc. Napiszemy mu, czy chce pomoc. I jak widzicie, nasz kolega chce pomocy. Teraz idziemy do mojego gardena z nim, żeby mu coś dać. Więc bierzemy to i mu dajemy. O, przyjął to z chęcią. Widzicie, jak się cieszy? Napiszemy mu. P, R. Proszę bardzo. Proszę bardzo, że chodzi o to z tym proszę bardzo, że jakby powiedzieliśmy, pokazaliśmy mu to i mu to daliśmy. I teraz widzowie szukamy kolejnej osoby, żeby mu dać tego Sugar Apple. Szukamy. Szukamy go i szukamy.
Dobra, jednak damy kolej, jednak znowu mu to damy. Proszę bardzo. I widzowie, na następny odcinek spróbujemy to zrobić z jego głosem, ok, widzowie? Jasne, że ok. No to lecimy dalej z odcinkiem. Oczywiście on mnie też subskrybuje. Sub, s, sub, s. Chcieliśmy napisać witaj subskrybencie, ale nie udało się. My. O.
My. O.
Jak widzicie, chcę się z wami przedstawić na pewno. Siema, siema widzowie, napisał. O, na następny odcinek spróbujemy zrobić to z jego głosem. Okej, widzowie? Okej. A teraz oprowadzę was po moim gardenie. Od środka. Tutaj mamy friendship pot. Tutaj mamy wszystkie inne rzeczy, jak mango i inne. Tutaj mamy sugar apple. Dużo sugar apple. Tutaj mamy grape, grape, kiwi, lilac. Tutaj mamy paradise egg. I tutaj mamy dinozaur egg. Jeszcze gdzieś mamy rare egg, rare summer egg. Jeszcze gdzieś mamy. Jest tutaj. Tutaj mamy peach i moje trzy pepper. Tutaj mamy mango następne, tutaj kaktusy. I kiedyś jeszcze miałem takiego mega ogromnego, ale musiałem go usunąć, bo mi za bardzo przeszkadzał. Tutaj mamy beanstalka, tutaj kolejny beanstalk i tutaj kolejny beanstalk. Ogólnie to mam cztery beanstalki, widzowie. Tutaj mamy Liberty Lily. Tutaj, jak już mówiłem, tutaj mamy Ember Lily. Cztery Ember Lily chyba. Tutaj mamy Grape'a. Mogę wam pokazać, ile kosztuje mój coconut. 2000. Jak chcecie, żebym sprawdził, ile kosztuje jego mango, to musicie mnie wyświetlić. 10 tysięcy. Cześć. Cześć, widzu.
Napisałem mu, że będzie nowym członkiem mojego daily. Jak widzicie, jest nowym członkiem Daily. Bardzo się z tego cieszy. Musimy mu zagwarantować jakby drugiego najlepszego. Jak widzicie, napisaliśmy mu, że jest drugi najlepszy z Daily, a jestem pierwszy. Ciekawe, czy się będzie cieszył. Pewnie tak. Oj, cieszy się. Ale teraz nawet bardzo się cieszy. Ale będziemy musieli założyć jeszcze jakichś nowych członków Daily.
Jak widzicie, moja kaczka Bloody Kiwi bardzo lubi do niego chodzić. Ale chyba do mnie zaraz wraca. Bo prawie cały czas jest na mnie zdenerwowany, że moja kaczka do niego chodzi. Więc musimy mu coś dać, żeby się już nie denerwował. Musimy mu dać... Wiem co, damy mu kakao. Bardzo się cieszy razem ze mną. Bardzo lubię pomagać. Ale że aż tak się ludzie będą cieszyć, nie wiedziałem. Widzowie, i teraz sprawdzimy, czy mamy coś, żebym mógł mu dać. Sprawdzimy, czy mam coś tutaj w moich petach. Chyba możliwe, że mogę mu dać. Właśnie, co mu mogę dać? Żabę. On ma tak... Ten widz mi mówił, że ma właśnie przezwisko żaba, więc musi mieć żabę. I musi ją sobie postawić. Zbugował się trochę nasz widz, widzowie. A w sumie to nowy członek Daily. Jak widzicie, nasz członek Daily właśnie wyszedł. Nie wiem, co się stało, ale tak bez pytania wyszedł. Nie wiem, co mu się stało, ale chyba już musiał kończyć. Papa, widzowie. I tak, jutro o 16:30 znowu musimy zacząć kolejny odcinek. I tak do końca wakacji. Pa!